No, witam was. Minęło już dużo czasu, nie? Od kiedy ostatni raz y, nagrywałem filmik odnośnie Junaka, nie? Odnośnie Junca, który tutaj stoi. Dzisiaj go wciągnąłem, kurde, z tego jakby spod przykrycia, nie? Stał tu ileś, chyba ze trzy lata, nie? Trochę porobione, trochę jest zrobione, tak, zapomniany. Cholernie zapomniany motocykl, nie? Ale spasowany jest. Całe blacharki. Widać, że już yy, po tym piaskowaniu yy, już tam nabiera barwę, trzeba to będzie od nowa zrobić, nie? Ja tego nie robiłem, kupiłem takie, takie coś. Yy, dlaczego o tym mówię, nie? Dlaczego o tym mówię? Dlaczego patrzę na, na tego Junca? Stał cztery lata. Cztery lata, nic tu nie było robione, nie? Te filmiki pierwsze, które ktoś tam oglądał, to, to może go pamięta, nie? Jeszcze. Co mi się udało zrobić, nie? No mam całego. Cały kompletny. Pamiętacie, że nie było w ogóle przodu. To jest M dziesięć przód, który jak najbardziej pasuje do... To jest przejściówka. Przejściówka, spasowane, kolory innych szklanek. Ile było z tym wariactwa, nie? Żeby zrobić żółwia i takie tam inne rzeczy, nie? Poszukać. Co mogę już... No jest... Teraz już jest yy, przygotowany właściwie chyba do rozbiórki. Błotnik jest strasznie skorodowany. Ale dam radę. Dam radę. W międzyczasie udało <laughs> mi się pozyskać taką maszynę. Wpadła mi tam któregoś razu, byłem w Bergen. Na dachu do mnie dzwoni, kupiłem ją ze Sławny. W S K sto dwadzieścia pięć. Nie mam pojęcia, co z tym mam zrobić. Stoi u mnie w warsztacie, nie? Ale dlaczego zapomniałem o tym, kurde, o tym Junaku? Miałem ich tyle, że to jest takie proste, takie łatwe do zrobienia, że no sobie odpuściłem, nie? Odpuściłem sobie, bo zmieniły się priorytety, nie? Zbiornik oryginalny dopiero dzisiaj. O, popuściłem, yy, przesmarowałem śrubę. Ale też patrzę, kurde, mają. Jest tu kilka takich, o, widzicie? Patrz. Dziury są, nie? To jest naprawienie, bez problemu. Ceną go zrobimy, jakąś łatkę wkleimy. Kratka pójdzie do chromu, oryginał. Nie będzie tu zamiennik. Powie, ale i tu jeszcze też tu zdobyłem jakąś taką ramę. Widzicie? A to już jest sześćdziesiąty czwarty, na pełnych wzmocnieniach. Całkowicie inna bajka, nie?
Chopper. Taki chopper ktoś tam budował, nie? Ale ten już jest, no ten już jest pasowany. Chromy są, wszystko są, wszystkie elementy. Wszystko tu, tu leży na półkach, nie? O tej przejściówki, kura silnik. Wszystkie elementy, chromy, uszczelki, linki, szkła. Wiesz, wszystko to, co ma być magistrale, nie? To już jest spasowane, to już było, nie? Ale damy radę, nie? Damy radę. Ćwieki na siedzeniu. Siedzenie jest oryginał gąbka, ale no jeszcze ćwieki mi zostały, nie? Tam kilka nabić. Dzisiaj go dopiero wciągnąłem, a jest yy, chyba jakiś luty, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, nie? Spasowane blacharki. Też tu muszę porobić yy, reparaturki, nie? To nie jest kolor. To nie jest kolor tego Junaka. To nie jest kolor, bo to jest tylko podkład. On był zrobiony, wypiaskowany i zrobiony w, w czarnym, w czarnym, jak to się mówi, w piecu. Ale co wyszło, nie? Wyszło, że miał dzwona. I patrz, widzicie to? Nie wiem, czy to będzie fajnie widać. No, dostał dzwona niedługo. Nie, no to muszę wszystko tu wyciąć, przesunąć i sprawdzić geometrię ramy, nie? Koła są ogarnięte, amortyzatory, tylko osłony są już chromowane i wszystko idzie na kolor, nie? Zakurzony. Ale dlaczego? Dlaczego, dlaczego ten Junak tak długo się robi, nie? Dlatego się robi tak długo, no bo trochę, wiesz, po to się ma Junaki. Kiedyś tam dawno, w latach dziewięćdziesiątych po to się brało, brało, kupywało Junaka, żeby mieć Harley'a. Bo ten dźwięk to jest bajka, nie? No i kurde, wiesz, zachowałem się jak prostytutka, nie? Bo w międzyczasie stałem się właścicielem takiego oto egzemplarza, nie? No i musiałem o nim zapomnieć. Na chwilę. No i jeżdżę tym Harley'em. Mam elektrę. Taka fajna. Po to robiłeś te Junaki, żeby mieć coś takiego, nie? No kurde. No i Junak poszedł w odstawkę. <laughs> Niesamowita sprawa. Kamera jak zwykle. No to stolik jest dla, dla, dla tego. Dla mazi.
Ale Junak już jest ogarnięty. Tak. Myślę, że w przeciągu czterech dni, jak go spasuję, jeszcze zrobię ten błotnik. Parę elementów, czyli szklanki pójdą do chromu. Do chromu to jest kurde miesiąc. Błotnik ogarnę. Reszta leci do malowania, jak wrócę za, za, za miesiąc, bo pracuję za granicą, no tak jak wszyscy. No to będzie już do złożenia wszystkie elementy, nie? Także to nie jest tak, że po prostu zapomniałem. Ja po prostu nie mam czasu. Ja po prostu nie mam czasu, nie? Tu wszystko się dzieje, ale tego jest za dużo, nie? Jakaś W S K. Tam leży cały kompletny komarek. Części Royal Enfield, Junak, Harley, Chevrolet Camaro. Ja pierdzielę, nie wiadomo gdzie ręce włożyć, nie? Ale jak chcecie oglądać, to pozdrawiam i zapraszam, nie? Pokażę wam, jak się naprawia właśnie. Ale fajny kolor jest, chciałem go zachować, nie? Jak się naprawia taki dziur. Będziemy to robić na cynie. Te, tam raz, dwa, nie wiem, pewnie tego jest dużo więcej, nie? To będzie cynowane. Jak się go zabezpiecza w środku. Jak się go zabezpiecza tak, żeby to wszystko miało ręce i nogi, nie? I nawet ta kratka jak do chromu idzie, nie? Nie będzie tam ich, to jest oryginał. O, już mi się, już mi się fajnie rusza, nie? Junak. Pozdrowionka. Hej.